Jestem w jaskini Belekita. Oczywiście nic nie widać. Mimo że światło jest włączone. Ale chciałem ci pokazać, jakie są fajne stalagmity. Takich wielkich to dawno nie widziałem. Patrz. No, już jak się dalej to nie widać. Ten jest fajny. Żeby ci udowodnić, to słuchaj. Stalagmit dzwoni. <laughs> Ten jest wyższy, ale cieńszy. Patrz, jaki wysoki. Stalaktytów w ogóle nie ma. Może ludzie pokradli? <laughs> Woda płynie. Ładna, a tu taka draperia zajebista, zobacz. Kurwa, super, nie? Rowki ma. O, ten ostatni stalagmit, ale do niego nie będę szedł. O, tam jeszcze jest kupa w dół, ale bez liny to ja tam nie schodzę. Ślisko jest. Wczoraj, znaczy w nocy padał deszcz. Wszystko jest śliskie. Już się wyjebałem, bo tu glonami porośnięte. No, a tu jest wyjście na górę. Bardzo ładnie wygląda ta jaskinia. Jestem zadowolony, że tu przyszedłem. Jeszcze muszę pokazać. O, kurwa, no ślisko jest jak kurczybyk. No. O, słońce chyba wyszło. No dobra. Tyle.